<laughs> Szczęść Boże i ratuj się kto może, ponieważ w końcu zabijamy Moonlorda. Znaczy taki jest plan, nie? Generalnie ten filmik. Więc tak, ostatnio były gigantyczne przygotowania. Znaczy gigantyczne to były tylko na papierze, w sensie z waszej perspektywy, bo w rzeczywistości siedziałem przez 4 godziny poza nagrywaniem, farmiąc tą zasraną tarczę. Ale w końcu ją mamy. I mamy przygotowane wszystkie miksturki, jakie wpadłem, że mogą mi się przydać. Oprócz jednej, bo jeśli nie chcę specjalnej ryby łowić w dżungli na nią, więc mamy prędkość, obrona, HP, HP, obrona, obrażenia, wszystko. Dalszy zasięg na łapanie serduszek, widzenie przeciwników, zwiększanie widoczności, bo Moon Lord gasi pochodnie i jeszcze zaklęcie broni, nazwijmy to. Więc lecimy! O, ej, Moon Lord się przyzwa w dzień czy w nocy? Fuck man. Dobra. <clears throat> Jak to działa? <laughs> Wrócę do was po przerwie technicznej. <laughs> Dobra. <laughs> Przeczytałem, że nie można go zrespić, jak są filary, tylko muszą być wszystkie zniszczone. Więc <laughs> nie będę was męczyć, zaraz do was wrócę. Dobra, witam wszystkich z powrotem po przerwie. Jak widzicie po konwulsjach mojego ekranu, impending doom approaches. <clears throat> A zatem, moi drodzy, nasze starcie z Moonlordem, hopefully zwycięskie, jest tuż, tuż. A więc rozstawmy sobie chmurki i te śmieszne te. Zrobimy może taki jeden punkt, w którym będzie totalnie klepany. No i co? Za chwilę się pojawi. Jak się pojawi, to buffujemy się, no i wygrywamy. Taki jest generalnie plan zwycięstwa. Dobra. Jest! Padaj. Dobra, pojawił się gałganiarz, bijemy go mieczem z Wecji. No i co, lecimy. O kurde, dobra, muszę uważać z tym lataniem, bo totalnie się wdupiłem znowu przez to. Nie wiem do końca, gdzie strzelać, żeby trafić go w oczy, dlatego tym Terra Blade'em trochę. Oj! To był śmieszny dźwięk. Okej, dostałem sporo obrażeń, więc teraz polecimy sobie po serduszka. Okej, nie było serduszek. Chyba je wcześniej zjadłem. Więc muszę uważać na laser jego. Jak jego środkowo właśnie tak robi, to będzie laser. Z której strony? Okej. <laughs> Okej, to było słabiackie z mojej strony leciutko. Ale muszę zwracać na to uwagę totalnie. Dobra, więc weźmy sobie raczej sfokusujmy powiedzmy jedno jakieś oczko po kolei. Okej, otworzył środkowy, chyba zaraz będzie robił. Okej, będzie laser?
Okej, obtaczamy go i łatwiutko, dobra. Warto jest być blisko niego, jeżeli puszcza laser, żeby wiadomo, no. I on w ogóle zadaje kontaktowy damage, jak teraz się dowiedziałem, więc muszę też uważać, okej. Zniszczmy to oko najpierw może. To będzie takim, okej, otworzył środkowy, więc teraz będzie zaraz laser, okej. Okej, siup. Oj, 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 dobra, ale poszło spoko. Teraz odbijmy trochę środkowe i teraz to prawe bym trochę pobił. Bo go sobie zostawiliśmy do... Żeby nie bić go na razie. Okej, otworzył środkowy, zaraz chyba będzie laser. Okej, zaraz będzie laser. Z której strony? Z tej strony, okej, siup. Najważniejsze nie trafić się laserem. Resztę damage'a na trybie przynajmniej ekspertowym jesteśmy w stanie wytankować w miarę. Okej, dobra. Mamy cooldown na potę zszedłszy. Nie wiem, jak to powiedzieć. Także prosto otworzył środkową gałę. Wyprostował gałę. Dobra, teraz stoi w miejscu. O, trochę za daleko, ale wyminęliśmy łatwo. Dobra, środkowe oko wyminięte. I teraz z niego czasem będzie puszczać laser. Musimy na to uważać szczególnie. Polecę sobie po te serduszka. One się w ogóle robią? Powinny się robić, kurde. Nie wiem, jakby się nie robiły. Okej, teraz jeszcze to oczko zostało. Oj! Dobra, uniknęliśmy tego, zrobiliście. Teraz serduszko zostało. <clears throat> Będzie <laughs> chyba łatwo, tak bym to określił. Ała. <laughs> Okej, tu jest laser. <clears throat> Troszkę mało życia mam. I jakieś lasery strzelają, okej. Ała. Tego nie uniknę, dobra. Musiałem łyknąć potę. Dobra, teraz jesteśmy na pocie, więc teraz jak najdłużej nie dajmy się pobijać. Mówiąc to dostałem damage. Ale... O, dobra, tego nie, no nie dam rady uniknąć, niestety. Ale <laughs> nie dostałem, bo mi to ten artefakt mi obronił. Kurde, dobrze, że te lasery mało biją, bo ich się praktycznie nie da unikać. Skąd ten laser leci? Stąd, dobra, to w miarę uniknęliśmy. To są trzy oka, które są różnie rozstawione i praktycznie się nie da ich unikać. Ale 30 sekund do pota i mu został 10 tysięcy HP? To tyle co ma Moon Lord. <laughs> Dobra, frajerski ten bossik imo. Czym by go tu zabić? <laughs> Może kilofem go zabijemy? <laughs> Dobra, nie, trochę przesadziłem. Ale dobra. No więc generalnie teraz jest... No co ja mogę powiedzieć? Skill. <laughs> Dobra, to był ekspert, więc to nie jest jakieś giga osiągnięcie, ale w końcu załatwiliśmy tego dziobonga. No i co nam wypadło? Pyk. Dostaliśmy Last Prisma, więc to jest zajebista broń dla maga. <clears throat> No, szkoda, że my nie jesteśmy magiem. Dostaliśmy skrzydła i dostaliśmy summona. Jaki to jest summon?
Aha, to jest wieżyczka. No ta. Ej, no w sumie jest mocno chyba. Kurwa, ale fajna ta wieżyczka. No, także to dostaliśmy. Dostaliśmy jeszcze minecart. Okej. Whatever. Luminite dostaliśmy. Ten bezużyteczny artefakt. Skrzydła. No spoko. O, i dostaliśmy tego. Oczko, żeby nam robiło światło. Ono jest całkiem ładne. Dobra, więc... W ogóle nie mam kowadła, bo <laughs> ja przyniosłem do Chimery. Ja muszę zrobić kowadło. Wait, z czego się w ogóle robi to kowadło? Tak, więc... No, dokładnie. <laughs> Mogę zrobić kowadło w ogóle? Chyba nie mogę. <laughs> Tak, więc... Tym akcentem chyba możemy kończyć Terrarię, nie? Nie, no nie, ale tak serio, to jeszcze chciałbym zrobić sobie Zenitha w tej serii. Także, no. Mamy, to jest dopiero 7 minut odcinka, my już przeszliśmy grę, więc teraz jest czas na na zdobycie <clears throat> o, ale te skrzydła są fajne! O mój Boże! Ale zarąbiste są te skrzydła. No, więc teraz jest czas na zrobienie Zenitha. Więc na początku przekujmy sobie te skrzydełka. Mam nadzieję, że to nie kosztuje fortuny. 14. Chcę mieć warding. <clears throat> No proszę. Dobra, jest w końcu. O matko. Okej, więc generalnie rzecz biorąc to tak. Skrzydło z Duke Fishrona sprzedajemy, sprzedajemy. To sobie wezmę, to jest zdecydowanie zarąbiste. Będzie nam damage robić. Portale sobie zostawię, to jest useless. I teraz jeszcze sobie skoczę na szybko po kowadło, bo je gdzieś tam zostawiłem. Więc zaraz wrócę. Okej, mamy kowadełko, więc tak, mamy Luminite. Ale dlaczego nie mogę robić sztabek z Luminite'a? Nie jestem pewny, czego mi brakuje. Bo te skrzydła są szybkie, ale takie nawet za szybkie, bo się trochę mieszam przy ruszaniu. A, Ancient Manipulator, no tak. <clears throat> Dobra, z tego będziemy mieli 25, to jest mało. To jest bardzo mało.
Więc teraz tak, możemy sobie zrobić skrzydła, widzę, że każde. <clears throat> Ale to nas raczej nie jara w żadnym stopniu. Aha, bo ja nie mam solarnych fragmentów. Więc sobie dorobię trochę, bo to one głównie mnie interesują. I do seta trzeba... Muszę jeszcze raz zabić Moonlorda po seta, serio? No dobra, trudno się mówi. Ale na razie mogę sobie zrobić, nie wiem, klatę i hełm, czy coś. Taki jest plan, żeby sobie <clears throat> zrobić secik z solarny, bo on jest totalnie badasowy. Dobra. Więc tak, bierzemy sobie nowy zestaw potek, bo stare nam się już skończyły. Czyli cyk, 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 cyk. I tak na dobrą sprawę to jeszcze... To mam jeszcze 12 minut, więc wystarczająco. Więc weźmy sobie jeszcze na Iron Skin, HP. I w sumie jest tyle, które jest tak nam mega potrzebne. Reszta jest taka trochę opcjonalna w sumie. Więc dobra, czy na pewno nam produkuje serduszka w ogóle? Wiecie co, ja na szybko zrestartuję świat, bo to działa tak, że jeżeli mamy gdzieś zrespione serduszka, to nam blokuje spawna przy takich spawnerach jak ten, więc sobie na wszelki wypadek teraz odpalę od nowa. I teraz tak. Machniemy sobie w tym mniej więcej miejscu. Wziąłem sobie te efekty? Wziąłem. Dobra, czyli bierzemy tak. Smoczek. <clears throat> Dwie chmurki, 2T, lasery. I przyzywamy dziabonga. Zaraz łykniemy jeszcze poteczki. Kurde, ale to może zrobić dużo damage'a w sumie. Jak tak sobie myślę. Dobra, i klepiemy go jeszcze raz. No, tylko nie będę teraz rozróżnił jego laserów od moich laserów. <laughs> Także to jest dość śmieszne. A za wysoko poleciałem. Dobra. Okej. Więc mogę mega szybko się oddalić przez te skrzydła. Okej, laser będzie robił. Nie! Dobra, sam się o to prosiłem. Więc niech będzie. <clears throat> Okej, zamknął środkową gałę. Muszę powiedzieć, że praktycznie za każdym razem jak ją otwiera, to będzie robił w pewnym momencie ten swój laser. Okej, teraz ją otworzył. Jak będzie na środku, to będzie robił laser. Okej, będzie robił laser. Będzie robił stay, czyli idziemy w to i łatwo. Dobra, wyminięty. O kurde, trochę powpadałem w te rzeczy, więc pójdę pyk, po to. Dobra.
Kurde, o, czemu ja tak wysoko wyleciałem? Dobra, będzie laser robił? Tylko gdzie? Okej, tutaj, to lecimy cyk i okrążamy, okej, jest spoko. 17 sekund do poty. To jest troszkę jesteśmy z HP nie za ciekawie, ale teraz sobie weźmiemy serduszka, dwa tylko, no dobra, ciul może być. Teraz tak, będzie otwierał środkową gałę, zaraz otwora, dobra. Więc teraz cyk, otwiera ją tak i teraz będzie robił laser z lewej, z prawej znaczy się, lecimy w tą i łatwiutko. Dobra, więc weźmy sobie trochę w tą stronę. Dobra, jedno oko załatwione. Okej. Teraz otworzył środkową gałę, więc teraz zaraz będzie robił laser. O, dobra, ledwo uniknąłem, ale uniknąłem, spoko. O, dostałem 2 damage'a. Więc teraz tak. Dobra, łykam potę, bo jest taka sytuacja w miarę, że można łyknąć. Okej, środkowo oko rozwalone, wszystkie oko rozwalone, teraz serduszko bijemy. 70 tysięcy życia powinno pójść w miarę sprawnie. Okej. Muszę uważać na lasery tych oczu. Tutaj mogę biec chyba w jedną stronę po prostu. Okej, uniknąłem nawet lasera. Z zasięgiem. Okej, nie wiem jak ten laser strzela, ale po prostu tak to zrobię. I teraz sobie podejdziemy tutaj. Mamy cooldown za 30 sekund na miksturę. Okej. <clears throat> Tak sobie od niego uciekniemy. Dobra. I no już 30 tysięcy to już jest mało. Okej, dobra, to moje lasery. O, trochę w to wleciałem, ale spoko. Raz na jakiś czas mogę dostać obrażenie, bo to nam <clears throat> ta nasza set bonus z zbroi nam to <clears throat> jakby usprawiedliwia. W sensie dostajemy o wiele mniejszy damage, więc możemy sobie na tego coś pozwolić. Ile tam życia? 10 koła, to już są malutkie ilości, więc spokojnie to teraz rozwalimy. Cyk, cyk, cyk i powalony. Dobra. Teraz to już jest <laughs> formalność. Więc generalnie z niego mamy dwa miecze, które musimy zdobyć, żeby móc zrobić Zenitha. Dawaj, dobra. Pyk i dostaliśmy meowmere, więc mamy jeden z tych mieczy. Więc teraz sobie robimy na pewno Luminite. Okej. I możemy sobie zrobić całą zbrojkę. Raczej. Mam nadzieję, że fragmentów nam wystarczy. Potrzebujemy spodni, więc to było, nie wiem ile tych fragmentów trzeba. Chyba 15. Nie? Tak, 15. Dobra, pyk. Mamy cały secik, moi drodzy, i to już jest zbroja. Tylko sobie ściągnę wszystko i kurde, dobra, teraz się świecimy. Tylko muszę ściągnąć wszystkie rzeczy i dać na niewidzialne, bo troszkę psują mój wizerunek, że tak to powiem. Ta, <laughs> teraz jesteśmy kozakiem. Teraz jesteśmy totalnie kozakami. Dobra.
<clears throat> Więc teraz tak. Celebration MK2 jest mega dobry na Ranger. Meowmere zostaje totalnie. Starą zbroję możemy sprzedać, już jej nie będziemy używać. To już mamy, to już mamy. Ankh Shield, no wiadomo, zostaje, bo musi. Tu jakiś jeden Luminite, to sprzedajemy. No i co? I dobra. Mamy już jesteśmy krok do przodu, że tak powiem. Meowmere chyba będziemy korzystać, bo to jest jednak jeden z najlepszych broni w grze. Mieczy przynajmniej. Fragmenty siup. To zamiast chyba Daybreaka. Daybreak już nie jest taki dobry, jak mamy Meowmere, to szczególnie. Okej. Póki mamy buffy, jeszcze bym chciał go szybko zrobić, więc szybkie przekucie P, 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 P. Szybkie przekucie Meowmira, 26 golda, trochę drogie. Demoniczny jest perfekcja, może być. I przyzywamy go znowu. Póki w miarę mamy te buffy, nie? Dobra, to sobie zostawmy. Chmurki. Okej, szybko się zrespił tym razem. Zobaczymy, jak tym Meowmirem się będziemy go klepać. Bo jestem w miarę ciekaw. Te koty trochę wolno... O kurde, ale to mu HP leci w tej ręce. Tylko musimy go trafiać, nie? A tym jest trochę ciężej. Okej, będzie robił laser. Pyk, szybkie ucieczka, łatwiutko, dobra. Więc jak ciężko w miarę jest trafiać tymi kotkami, ale jak się w nimi właściwie trafia, to robią solidny damage, naprawdę. Okej, nie otwórz oczko, no otwórz stary, dobra. No, <laughs> robią damage potężny, kurde. Prawie całe oko mu tą sesją rozwaliłem. Dobra, którędy lewą bije, to lewą it is. Więc teraz cyk, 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 cyk. Zaraz rozwalimy oczy rękowe, że tak to nazwę. Niech teraz otworzy gówno oko, bo mnie zniszczył chętnie. Okej. Okej, będzie robił laser. Pyk, ucieczka. Dobra, tylko teraz trzeba mu je szybko zniszczyć, zanim je zamknie zaraz. No, zamknął, dobra. Teraz musimy poczekać. Okej, to było zbędne, bym powiedział. Otwieraj gałę, dobra. Zniszczył mu, zanim będzie mógł lasera ruszyć. No szybko, dobra, okej, teraz serduszko klepiamy. Dobra, teraz to już jest raczej... <laughs> Teraz jest, kurde, mega łatwo z tym mieczem. Kurde, co dopiero z Zenithem będzie, ja pierdzielę. Dobra, teraz no, jak ustalę sobie dobry kąt strzelania, to to jest mega proste. To się arena kończy. O, no to było trochę niekoniecznie dobrze, że wpadłem. W ogóle zbroję mam, nie mam pojęcia w sumie, co ona robi. <laughs> Może ona też mi tak dużo daje damage'a. No bo to jednak najlepsza zbroja w grze mimo wszystko. Jakby nie patrzeć. W ogóle ile mam defensa w tej zbroi? 120, no to jest dużo. To jest mega dużo. Okej. No już 8k HP to już jest... Zdychasz, frajerze.
Dobra. Mamy go, mamy go. Teraz chciałbym ten Star Fury, to jest chyba się nazywa. Kurde, kolejny meowmere, no come on. To nie jest to, czego potrzebujemy, niestety. <clears throat> Więc sprzedajemy wszystko. Oprócz tego niech będzie luminite już zostanie. I teraz nie mam generalnie chyba fragmentów na kolejnego. Potrzebuję 10. Tak? 10 chyba? Czy 12? 12. Fuck. To chyba mam na ostatni? Mam na ostatni, dobra. To tak dla czystej formalności bym sobie łyknął jeszcze jakiegoś placek i to, żeby szybciej szło i możemy lecieć z kolejnym. Dobra, postawmy sobie z powrotem tej chmurki, żeby jakiś tam w miarę dodatkowy damage mieć. No i lecimy. No to jest kurde bullying na tym, na Moonlordzie. Dobra, więc generalnie z doświadczenia teraz wiem, że najlepiej jest bić trzecie oko, jak ma otwarte, bo ono najdłużej zostaje. Więc jak się tylko otworzy, to je zaczniemy klepać, czyli na przykład teraz. Zaraz będzie laser. Trzeba się przygotować, jest laser, pyk. Dobra, wlazłem w ten laser. Przyznam się bez bicia. Okej, zamknął to oczko, ma otwarte to oczko. Bycie w jego środku chyba nie jest najlepszym pomysłem, tak generalnie, jak tak się teraz myślę. Okej, teraz to pobijemy trochę. Okej, otworzył środkowe, będzie zaraz laser. Dobra, nie dostałem obrażeń, ale nie zagram tego najlepiej, generalnie rzecz biorąc. Okej. Dobra, jedno oczko zbite. Otworzył środkowo, otworzył. Więc szybko zbijmy. I uwaga, pyk. I łatwiutko. Jestem trochę za wysoko, spadnijmy sobie. Dobra. Zabierzmy go pod te nasze samony. Dodaję dużo mega. <clears throat> Okej, środkowe oko zostało. Dawaj, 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 dawaj. Zanim z laser. Dobra, pięknie. I teraz zostało serduszko. <clears throat> Serduszko się łatwo bije, bo teraz wystarczy po prostu uciekać w jedną stronę chyba. Nie wpadając w rękę przy okazji, by było idealnie. Okej, no w to musiałem wejść. Coś nie musiałem, ale tak się złożyło, niestety. Dobra, jak teraz tego nie wypadnie nam miecz, który jest nam potrzebny, to będzie trzeba niestety... <clears throat> będzie trzeba niestety zrobić znowu eventy filarowe. Co nie jest generalnie idealne, ale miejmy nadzieję.
I uwaga, uwaga, uwaga. Piu, i hook. Niestety. Nie dropło to, co było nam potrzebne. No ale cóż. Trudno się mówi, spróbujemy następnym razem czy coś. Dobra. Więc generalnie <clears throat> to by było chyba na tyle na ten odcineczek. I jakby generalnie oficjalnie chyba seria jest skończona, nie? W sensie pokonaliśmy Lorda, przeszliśmy grę. Aczkolwiek będzie jeszcze jeden odcineczek z zdobywania reszty fragmentów Zenitha, żeby było tak, że to jest takie dopięcie, myślę, że klasy melee jako w rozgrywce, nie? Zdobycie Zenitha. Także <clears throat> myślę, że to będzie tak fajnie, fajnie zrobić takie coś na zakończenie. Więc generalnie tak oficjalnie skończyliśmy, ale jeszcze będzie takie, no, dodatkowe zenifowanie, bo nie chcę w sumie, tyle farmiłem w tym świecie, że nie chcę go tak szybko stracić. Także w każdym razie dzięki wielkie za obejrzenie, to był na ten odcinek i do zobaczenia jutro prawdopodobnie. Cześć!